No dobra. Jako obywatel mówię, sprawdzam. Studzienka została zgłoszona może 2 miesiące temu. No, starą płytę odwalili na bok. Położyli nową. Jest ogrodzenie. Zarasta. No. Super bezpieczne. O tej drodze już nie wspomnę, bo ta droga jest w takim stanie, że wystające pręty. Ja tu chodzę cały czas z dwuletnią córką. Ona tu jeździ na rowerku, ale to nikomu nie przeszkadza, że te pręty wystają. Urzędnicy o tym wszystkim wiedzą. To nie jest tak, że tutaj coś jest, nie wiem, ukrywane. Fragment, który był na tym wjeździe najgorszy, został naprawiony. No ale oczywiście nie przez gminę. Wiem, kto to zrobił, ale no nie chcę robić kolejnej osobie kłopotów takie, jakie ja mam. Azbest, 4 palety. Tak jak leżały, tak leżą. Pomimo tego, że podczas osobistej rozmowy z panią burmistrz miasta i gminy Kępice zostało mi obiecane, że eternit zniknie. Pani burmistrz stwierdziła, że póki się tego nie rusza, to to nie jest szkodliwe. O, tak samo jak tam nie jest wylany olej, tak samo jak droga dopiero będzie zrobiona, jak wszyscy mieszkańcy się wprowadzą. No, tutaj jeszcze z 6 działek pustych jest. No ale nic. Za chwilę dalsza część filmiku. Nie chcę was tu zanudzać spacerkiem.